MotoBrzmienie. Witam Was w kolejnym odcinku Motobrzmienia. To już 33. nasze spotkanie. Bardzo mi miło, że tutaj jesteście. Bardzo miło jest, że chcecie podzielić się razem ze mną tymczasem, żeby wysłuchać krótką dziś, ale jednak dość ciekawą przypowieść. Nim jednak powiem Wam, o czym będzie ta przypowieść i o czym będziemy w kolejnym odcinku Motobrzmienia, chciałbym Was poprosić, przypomnieć też o możliwości wspierania tego podcastu poprzez suppi.pl, suppi.pl łamane przez Motobrzmienie. Tak jak powtarzałem wielokrotnie i tak jak powtórzę teraz, wszystkie uzyskane z tym środki są przeznaczone na utrzymanie tego podcastu i chciałbym, żeby to narzędzie dalej funkcjonowało, istniało, a do tego potrzebuję waszego wsparcia. Natomiast dziś porozmawiamy sobie o motocyklach, karetkach, czyli motoambulansach. Ja mam dość liche i nieliche doświadczenie z motoambulansami, ale faktycznie motoambulansy się pojawiały w moim życiu już od bardzo dawna, bo tak na dobrą sprawę od kiedy robimy jakieś imprezy motoryzacyjne, to te motoambulansy są. Kiedyś współpracowaliśmy z Rybnickim Sztabem Ratownictwa, tak chyba się to nazywało w Rybniku, która dysponowała takim motoambulansem i ten motoambulans przyjechał kilka razy na nasze imprezy, na Rajd Śmierci Odpornych, na Zabrzańskie Klasyki Nocą. To było bardzo fajne, wartościowe, bo pokazywało motocykl przeznaczony do celów ratowniczych, ale też od pewnego czasu współpracowaliśmy z Wojewódzkim Pogotowiem Ratunkowym, między innymi podczas pozoracji wypadku, o którym już Wam kiedyś opowiadałem. Właśnie pierwszym pojazdem, <laughs> który przyjeżdżał na miejsce zdarzenia, był właśnie ambulans karetka. Więc zdążyliśmy przywyknąć do tego, że te motocykle karetki prowadzą ratownicy medyczni i że to urządzenie jest wyposażone w cały niezbędny sprzęt ratowniczy, w defibrylatory, często butle z tlenem, oczywiście całą masę opatrunków i usztywnień, ale nie ma możliwości takiej typowej dla ambulansów, czyli nie mogą wieść pacjenta. Bo właśnie zgodnie z dotychczasowymi przepisami ambulans czy karetka musi być również wyposażona, czy musi mieć również funkcję do przewożenia ludzi. No karetka tego nie mogła i ona przez bardzo długi czas tak na dobrą sprawę funkcjonowała w dość dziwnych sytuacjach prawnych.
Dobre wieści są takie, bo jakie są to sytuacje, to zaraz wam powiem, ale dobre sytuacje są takie, że kilka tygodni temu znowelizowano ustawę o Państwowym Ratownictwie Medycznym i wprowadzono tam nową jednostkę, tak zwaną motocyklową jednostkę ratunkową, czyli w skrócie MJR. I zgodnie z nowym prawem jednostka taka będzie składać się z minimum jednej osoby posiadającej uprawnienia do medycznych czynności ratunkowych. Może to być ratownik, pielęgniarz albo lekarz. Decydenci wskazali, że legalnie działać może jednak motoambulans aktualnie tylko w ciepłe dni i gdy jest jasno. Chodzi głównie o bezpieczeństwo sprzętu i przede wszystkim bezpieczeństwo ratowników. Teraz będzie można refundować motoambulanse z NFZ-u bez żadnych kombinacji, o tych kombinacjach również za chwilę, ale będzie mógł on działać sezonowo od 1 maja do 30 września i maksymalnie przez 12 godzin dziennie. No, zastanawiamy się, dlaczego na przykład nie może w ciepłym kwietniu jeździć, czy w ciepłym październiku. No, jednak tu chodzi o bezpieczeństwo i sprzętu, i ratowników. No i poza tym pewnie ten dzień to będzie znaczyło, że, znaczy te 12 godzin będzie znaczyło, że motocykl będzie jeździć w dzień, a nie w nocy, a czasem jednak ta pomoc też jest w nocy potrzebna, być może również właśnie w ten motoambulansowy sposób. No ale cóż, to jest pierwszy krok, cieszmy się z niego, może to się uda poprawić. A jak wcześniej funkcjonowały motokaretki? Bo to żadna nowość, na Śląsku funkcjonują motoambulanse od 3 lat bodajże, a nie jest to miasto, które jako pierwsze to wprowadziło. Nie jest to zupełnie nowy pomysł i trzeba pamiętać o tym, że do tej pory przepisy mówiły o tym, że karetka musi mieć możliwość przewożenia załogi medycznej i przede wszystkim samego poszkodowanego, o czym wam już mówiłem. Motocykl z oczywistych względów tego nie mógł wykonywać, ale prędko dostrzeżono, że motoambulanse szybciej docierają na miejsce zdarzenia, zwłaszcza w przypadku wystąpienia korków, czyli przy jakichś zdarzeniach drogowych. Łatwiej też są w stanie pokonać trudności terenowe i często po prostu są szybciej na miejscu zdarzenia, więc taki ratownik szybciej może udzielić tej pomocy niezbędnej poszkodowanemu. Dotychczas jednak ich funkcjonowanie było swoistym naginaniem przepisów. Kierowcy ambulansów funkcjonowali w systemie ratowniczym na przykład jako tak zwani piloci karetek. Czyli tak jak policjanci na motocyklach mieliby rzekomo eskortować auta z VIP-ami, tak samo motocykliści ratownicy mieliby eskortować karetki. Wówczas właśnie NFZ miał możliwość, aby taki motocykl zakontraktować. W praktyce zastosowanie motocykla jako pilota karetki oznaczało jednak, że ratownik na motocyklu zabezpieczał miejsce zdarzenia, sprawdzał, czy dana osoba faktycznie potrzebuje pomocy medycznej i udzielał tej pomocy.
Jeżeli była potrzeba transportu takiego poszkodowanego, wtedy wzywał po prostu ambulans. Albo wzywał inne służby ratunkowe, jeżeli wymagała tego sytuacja. Motoambulanse także wykorzystywane były do przewożenia, znaczy pewnie będą dalej, do przewożenia krwi czy organów do transplantacji. Często samorządy porozumiewały się jednak z fundacjami czy stowarzyszeniami w tej sprawie i refundowały ich działanie, a sami ratownicy zostali wciągnięci do tego systemu powiadamiania, na przykład tak jak strażacy ochotnicy. Przykładem byłby tu na przykład Borkoś, który jeździł na doposażonym w sprzęt ratowniczy skuterze właśnie na tej zasadzie, jako przedstawiciel OSP o zdarzeniach dowiadywał się właśnie z tego systemu powiadamiania w ten właśnie sposób. On nie funkcjonował jako ratownik zakontraktowany systemowo, czy jako wciągnięty w ten system wolontariusz. On też musiał w pewien sposób naginać rzeczywistość. Warto pamiętać jednak o tym, że koszt motoambulansu jest o wiele niższy niż karetki i to wielokrotnie. Karetka potrafi kosztować kilkaset tysięcy złotych, pół miliona, a motoambulans nawet z dobrym wyposażeniem kilkadziesiąt tysięcy, 100, 120. Także w tym samej cenie jesteśmy załatwić 3 motoambulanse. No a nie czarujmy się, są sytuacje w wielu przypadkach, w większości przypadków, które nie wymagają tak na dobrą sprawę karetki, tylko wymagają wykwalifikowanego ratownika na miejscu zdarzenia. Ta nowelizacja, o której Wam na początku wspomniałem, została przegłosowana przez 413 posłów. Nikt tak na dobrą sprawę nie był przeciw, a 16 posłów się wstrzymało. Czyli ta ustawa, ten projekt ustawy, nowelizacji ustawy przeszedł już przez Sejm. Teraz wszystko zależy od tego, jak zachowa się Senat. No i oczywiście jak podpisze sprawę prezydent. Jeśli proces legislacyjny przebiegnie bez przeszkód, a tak się zapowiada, nowe przepisy wejdą w życie już latem, czyli dokładnie 14 dni po ogłoszeniu ustawy, a podejrzewam, że ta ustawa ma szansę na bycie uchwalonym gdzieś pod koniec, być może czerwca. Także być może to już lada chwila, lada moment. Co ważne, w ramach tej nowelizacji ustawy o Państwowym Ratownictwie Medycznym pojawiło się też kilka innych zmian. Między innymi pojawiły się zapisy o wsparciu psychologicznym dla ratowników i obowiązkowych szkoleniach samoobrony. To niestety efekt rosnącej liczby incydentów z udziałem agresywnych pacjentów i świadków zdarzeń, o czym niestety regularnie słyszymy. Także pozostaje nam wypatrywać motoambulansów. Ja, tak jak mówiłem, miałem już z nimi doświadczenie, robiliśmy pewne pozoracje, przy których też funkcjonowali ratownicy na karetkach, znaczy na motocyklach i pomagali nam, i byli fajnym urozmaiceniem, ciekawieniem i tak dalej. Widziałem też kilka faktycznych akcji, gdzie karetki, motoambulanse bardzo się przydawały. Na przykład znajomy zjechał, znajomy ratownik, przy okazji, jeśli dobrze słyszałem i mogę się z tym podzielić, również policjant, zjechał pomóc poszkodowanemu, który wymagał interwencji na peronie dworca w Katowicach. On dotarł do niego bezpośrednio z niezbędnym wyposażeniem, z niezbędnym sprzętem, był w stanie mu udzielić pomocy. Więc było to na pewno bardzo wartościowe, że był w stanie aż tak blisko, aż tak mocno dotrzeć do osoby, która potrzebowała pomocy. Robią kawał dobrej roboty, jeżdżą na fajnych motocyklach, dobrze wyposażonych, więc trzymajmy kciuki, że będą mogli legalnie jeszcze w większym zakresie jeździć już niedługo i faktycznie masowo wspierać nas i pomagać nam wszystkim. A tymczasem bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście. Do usłyszenia, do zobaczenia. To była kolejne MotoBrzmienie, 33. I właśnie bardzo Wam dziękuję. Oczywiście przypominam i proszę o wsparcie na MotoBrzmienie, wsparcie Motobrzmienia na suppi.pl/motobrzmienie. A ja Wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, Paweł.